No co ja mogę powiedzieć? Jest to moje pierwsze wideo. Ogólnie starałem się nagrywać wszystko, żeby wyszło jak najlepiej, ale przez panujące warunki ciężko było nagrywać cokolwiek, tym bardziej mówić. Zresztą nie bardzo miałem siły, żeby cokolwiek mówić, nie ukrywam, ta podróż cała mnie zmęczyła bardzo. Ja to jestem z takich ludzi, co najpierw robią, a potem myślą. No takim przykładem może być na przykład nie to, że się chwalę, nic z tych rzeczy. Ja nie jestem z tych osób, które się chwalą, ja jestem raczej taką osobą bardziej skromną, jeśli chodzi o to rzeczy. Dopiero później po fakcie, jak już wychodzi, to no nie powiem, bo tam wśród znajomych lubię się tam pochwalić, bo <laughs> zawsze to inaczej patrzą, tak? <laughs> Jak to się nazywa? No co ja mogę powiedzieć właśnie odnośnie tego wariactwa zeszłorocznego. No na przykład no, oglądałem się na YouTubach, jak biegają po górach, te ultra biegi, nie? No i tak sobie postanowiłem, że a co mi zaszkodzi pojechać w góry i pobiec taki na przykład półmaraton, nie? No i tam sobie popatrzyłem w internetach, znalazłem taki bieg na Jawornik. 20 kilometrów. No i mówię do mojej kochanej Ilony, a może byś mi na urodziny wzięła, kupiła, że tak powiem, pakiet startowy w takim biegu i byśmy sobie pojechali. No i ona tak niepewnie, że wariactwo i w ogóle. Ja mówię, dobra, chodź, pojedziemy, a co mi zależy? Mówię, czuję się pewnie. No i wyobraźcie sobie, że pojechałem i pierwszy raz w ogóle, nie mając w ogóle styczności z górami, nie biegając w swojej kategorii do 20 lat, nie, M20, zająłem pierwsze miejsce. Bez kitu, zająłem pierwsze miejsce. Tam wyszło mi godzina 43, wzniesień tam było niecałe, tam 750 chyba metrów i 21 kilometrów biegłem. I w Open byłem 10, nie? No to, no i stąd właśnie między innymi taki pomysł na realizację takich szalonych pomysłów. No bo mówię, na przykład drugi taki pomysłem było, też nie biegałem, nic się nie przygotowywałem, tyle że całe życie tam gdzieś ten sport był obecny, no bo gimnazjum sportowe, nie ukrywam. No co ja mogę powiedzieć? No i <laughs> właśnie w tamtym roku 15 sierpnia u nas w Radzyminie jest organizowany półmaraton Biegu Cudu nad Wisłą. Kto był, kto jest z okolic Warszawy, kto miał przyjemność biec w tym biegu, ten wie, z czym to się gryzie. Od ponad 30 lat jest organizowany. Wcześniej był organizowany z Osowa bieg, teraz jest wokół tam Radzymina. No i tak samo wziąłem, wystartowałem.
No i w tym półmaratonie udało mi się w mojej kategorii zająć drugie miejsce, nie? To w ogóle przeżycie takie było niesamowite, bo od zawsze marzyłem tak samo, żeby wziąć, stanąć na tej scenie. Oglądałem całe życie, jak oni biegają. W ogóle byłem podjarany tym, ale mówię, jak oni w ogóle dają radę. No i, że tak powiem, ruszyłem dupę z fotela, spróbowałem, zająłem drugie miejsce. Wyszło mi godzina 34 czy 33. Bez żadnych też przygotowywań większych, tylko tyle, co ten Jawornik pobiegłem. Dlatego mówię, przyszedł mi taki szalony pomysł, zawsze te góry gdzieś były obecne w moim życiu, jeździłem na obozy. Przyszedł mi taki szalony pomysł właśnie, żeby... <laughs> Skąd w ogóle taki pomysł? Największą inspiracją do tego wszystkiego był dla mnie świętej pamięci Dominik. Znacie Dominika, kto oglądał jego filmy, zna doskonale. Nie powiem, ja jestem jakoś, nie wiem, zauroczony jego filmami w ogóle o tych górach, jak on to opowiadał, z jaką on, że tak powiem, wolnością się tam czuł, wolny w tych górach. No robił to, co kocha, tak? No i, że tak powiem, ja to wszystko oglądałem, tak mnie to, że tak powiem, fascynowało. No i tak samo nie ukrywam, że też mnie ograniczył trzeba budżet, no bo mam dwójeczkę dzieci na wychowaniu, że tak powiem. Więc mam dla kogo, że tak powiem, <laughs> zarabiać, tak? Pieniążki. No i trzeba było, że tak powiem, pasję odłożyć i, że tak powiem, zachcianki na bok. Ale, że tak powiem, od tamtego roku... Afera do mnie! Od zeszłego roku tak staram się troszeczkę, że tak powiem, realizować tę pasję, żeby nie ograniczać się, że tak powiem, tylko do tego domu. No bo jak to się mówi, żyje się tylko raz. No i oglądając te wszystkie filmy o górach, postanowiłem, że <laughs> spróbuję, tak? No i oglądałem jeden taki szalony film. Nie wiem, jak się mało lat nazywa, ale startował właśnie z Kuźnic do Rys, nie? I wracał tu, tylko on robił to w marcu. No i ja tak sobie postanowiłem, a chuj, spróbuję, nie? No i, że tak powiem, co ja mogę powiedzieć. Odłożyłem sobie pieniążki, zakupiłem potrzebny sprzęt. No i powiem wam szczerze, 2 miesiące temu mamy, który mamy? 17, 18 luty. 2 miesiące temu przyszedł mi ten pomysł do głowy. No i od tamtej pory nie dawał mi spokoju. No i tak co, kupiłem ciuchy na wariata bilet. No i pojechałem do tego Zakopanego. No i ogólnie polegało na tym, że wsiadłem 14:30 w Zakopanym, raczej w Warszawie, na Zachodnim. Od razu, że tak powiem, z roboty do autobusu, z autobusu do Kuźnic, z Kuźnic od razu na Zawrat, z Zawratu do Doliny Pięciu Stawów.
I z Doliny Pięciu Stawów Szpiglasowa Przełęcz, ze Szpiglasowej Przełęczy na Morskie Oko. No i powiem tak, rysy już sobie odpuściłem, miałem na rysy wchodzić, ale sobie odpuściłem, ale nic straconego, na rysy sobie pojadę za 2 tygodnie. No i powiem tak, film podzieliłem na dwie części. Film podzieliłem na dwie części. Pierwszą część będziecie mieli zaraz przyjemność obejrzeć. Drugą część wrzucę, jak wam się będzie podobała pierwsza. No i co, nie będę nic więcej tutaj, że tak powiem, ględził zbędnie. Miłego oglądania.